Cześć, tutaj qverk już tam Polska. Teraz mamy już te PS4, już mam podłączone. Mamy. No to już mam tam na półce te gry. Zobaczycie jakie. Takie mamy trzy dodatkowe. Trzeba lewą ręką. O tak. No dobra, no to mamy PS4, GTA 5, samochody i znajdziemy. GTA 5 nie istnieje, już zaistniało. Samochody jeszcze nie. Ale patrzcie. PS4 to jest tylko na PS4, na PlayStation. Nigdy nie na komputerze, bo coś będą uszkodzone. No już tam instaluję gry, nie pokażę jakie, bo ja już dużo pokazuję. Można trzy te włożyć, ale na razie nie mam tego joysticka, no żeby... No to co? No to kod jest... No, te GTA 5 dostałem od Mikołaja, a te do PS4 zostały już dokupione. O tak. Dobra, GTA 5 istnieje z Mikołaja. Czy to istotne, że teraz otworzymy? O, przewróciło mi się. Dobra. Tak, dobrze. Zobacz, jakaż przeczyszczona ta płyta. To jest dobre. Doczyszczone. Żeby dużo oczyścić. To płyty tak. To biorę lewą ręką, no bo ja cały czas jestem, cały czas prawą trzymam. I dobrze. I teraz mamy, no, do internetu potrzeba nam PS4. Ale trzeba odmienić. Bo to jest...
O tak, właśnie. Internet działa. Znów działa internet. Coś nie tak z tym. O, kocie, ty idziesz sobie gdzie chcesz, no dobrze. Czarny pies pokaże, jaki prawdziwy Qverk. Ale gdzie on może być? Tam? Jaką? O, jest Qverk. No, Qverk taki pochodzi z tego, z Hiszpanii, ale dodatkowo z Włoszech, no bo króliczka mieszka tam. Okej, Qverk. Dobrze. Qverk jest najlepszym bohaterem na świecie. Jest bohaterem, no bo teraz będzie siedział, walczył o Amerykę, też dodatkowo pluszaki. Czarny pies z Qverkiem, a brązowy pies z tym misiem. No, też tam był 1918 rok. No dobra, Qverk już ma dużo kroków. Zostaje w kościele, kroczy do wszystkich, ma kroki, to no dobra. To wkroczymy gdzieś, o tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Miś, no to taki miś. Sopportare to jest po włosku, bo ja to już znam. Pamięć mam dobrą. I w końcu Qverk mógł przynieść ten prezent dla wszystkich. Patrzcie, jak siedzą. No. O, troszkę się uderzyłem, ale to nic. O, piłeczka krąży ziemią, bo to piłeczka zawsze krąży ziemią. Ja chcę przestawać grać. Ja chcę przestawać. Nigdy. Dobra, mamy teraz to. No, już wiem, jak wysyłać to na YouTube. Subskrybujecie odcinek, no to posiadać ten odcinek. Tak się, dobra, zostawmy piłkę. O tam.
No to PS4 do tych. Można tam USB podłączyć kabel do tego, do pada. I trzeba padem nacisnąć PS przycisk. I wybrać uruchom ponownie PS4. I tam zmienia rozdzielczość. Tam jest 7, bo to jest takie prezentacja. Kot za mną chodzi. No patrzcie, jaki to kot. Jakie to pamiętam, no bo mam dobrą pamięć. Soportare miś to jest ten. Po włosku znaczy soportare. No, lubię mówić po włosku, ale po polsku mówię jak Hogaty Ben. Troszkę się roześmiałem z nich. Troszkę może znają te po jakiemuś, chyba nie po włosku. Poznajecie tego Querka? No, poznajcie tego Querka. Miś. Poznajcie Soportare jego. Soportare to jest miś. Pies to jest... No już nie mam pamięci dobrą. Tak. Takie płyty się znajdują w sklepie lub od Mikołaja, czy jakieś. Dobra pamięć jest. I właśnie. I dobrze tak kot ze mną chodzi, no jak to bym... No dobra, kocie, już nie ma tego dobrego. No. No to no, mam jeszcze dodatkowo 30 minut, ale będę nagrywać jeszcze no jakieś... No, mogę jeszcze dużo nagrywać odcinków, więc przechadzamy przez ulicę. Tak, no przechadzamy, został przechadzany. Zobaczcie, tam jest Qverk. Zawsze go możemy zobaczyć. On jest, patrzcie. Nie ma Qverka. Qverk się znajduje w niebie, bo jest królem.
Cały Qverk ten pochodzi. I Qverk sobie tańczy, tańczy, tańczy. I mieszka w niebie. No z królem. Oto Qverk. Dobra, koniec Qverku.
Do kogo ty mówisz?
Do Qverka.
Do Qverka mówisz?
No dobra. No. Qverk taki mieszka.
Tak?
No, w niebie.
O kurczę,
O, Qverk ma dużo tak miejsca.
nie wiedziałam, <laughs> że ty tam masz.
Dobra, koniec z tym Qverkiem. Soportare. To jest po włosku. O nie, kocie, nie grzeb, nie grzeb. Nic tam nie grzeb. Nigdy.
On tam coś wywąchał. O, o patrz, jak wchodzi tam.
Wywąchał. Nie wchodź, kocie. Już tam, idź. Miś to znaczy po włosku soportare. Dwie pypy. Bo ja lubię mówić po włosku. Są ziemniaki, będzie obiad. No dobrze, subskrybujcie tego Qverka, bo ja posiadam YouTube. Hogatego Bena. Bo oni wrzucają se na YouTube. Ja też już jedno wrzuciłem na YouTube. No dobra, no to Qverk z wami się kończy. No to zostawcie łapki w górę, dać znać w komentarzu pod filmem. No to na razie.